Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w programie kulinarnym z serii Ziemniak na różne sposoby. Będziemy dzisiaj przyrządzać ziemniak dauphinois. Jest to jakiś chyba francuski dziwny wynalazek, prawdopodobnie przekombinowany, ale będziemy dzisiaj tutaj robić to dla eksperymentu. Do przyrządzenia tego niezwykłego dania będą nam potrzebne oczywiście składniki.
No bo jakżeby inaczej.
Ziemnioki, mleko, śmietana, ser, czosnek, pieprz i sól, gałka muszkatołowa, tymianek. Jak od razu można zauważyć, nie będzie to rzecz skomplikowana, chociaż i tak przekombinowana, bo to są tylko ziemniaki. Ale jest to kanał rozrywkowy, więc będziemy robić różne ciekawe eksperymenty.
Mniej lub bardziej ciekawe.
No i wiadomo, trzeba będzie obrać ziemnioki. Oczywiście plus jest taki, że obieranie ziemniaków zawsze skłania do refleksji. Jest to rodzaj pewnej medytacji i można tutaj dużo sobie przemyśleć rzeczy życiowych i nieżyciowych. Powiem tak szczerze, że ja nie jestem jakimś takim wybitnym kucharzem, ale wydaje mi się, że wcale nie trzeba być kucharzem wybitnym, bo nawet oglądałem ostatnio taki film, jak Gordon Ramsay gotował makaron i okazało się, że nie umiał, bo dodawał tam jakiś olej do makaronu. Mam taką refleksję ostatnio, bo oglądałem sobie ogólnie bardzo dużo Kuchennych Rewolucji, bardzo mi się podobały, ale mi się wydaje, że program Kuchenne Rewolucje to jest jednak robienie sobie jaj z ludzkiej tragedii. Jak już mamy ziemniaki obrane, to trzeba je teraz... Słabo. Ciężka sprawa. Spróbujemy. W najgorszym wypadku będzie jak będzie. Po prostu w kuchni trzeba eksperymentować i czasami coś nie wyjdzie, ale i tak to trzeba potem zjeść. No i ziemniaki już mamy naryktowane. No i trzeba teraz zrobić taki pewnego rodzaju sos. Pół litra, trochę pieprzowej. Takim tym sosem, można powiedzieć. No i na koniec tej szalonej przygody musimy to teraz wdupcyć do piekarnika. Spróbujmy. Wygląda to średnio, żeby nie powiedzieć źle, ale za to w smaku też słabe.